Witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj robimy nadruk sublimacyjny na kubku PETIT, który podbił Wasze serca i zupełnie się temu nie dziwimy, to również uwielbiany przez nas kubek. Jest delikatny, zaokrąglony, lekki i poręczny, pomieści aż trzysta mililitrów napoju, to niewiele mniej niż klasyczny kubek. Włączamy prasę Horizon i ustawiamy na niej sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć stopni i sześćdziesiąt sekund. PETIT wygrzewamy na klasycznej grzałce do kubków. Projekt na ten kubek ma wymiar sześćdziesiąt siedem na dwieście milimetrów. Pole zadruku mierzymy na prostych ściankach kubka, więc pamiętajcie, by dostosować projekt do tych wymiarów. Upewniamy się, że papier jest w równej odległości od uszka i przyklejamy. Przed włożeniem kubka do prasy sprawdzamy jeszcze docisk. Średnica kubka PETIT wynosi siedemdziesiąt trzy milimetry, więc musimy zwiększyć docisk tak, by grzałka dobrze przylegała do kubka. Kiedy już wszystko mamy sprawdzone, umieszczamy kubek w prasie. Nadruk gotowy. Naszym zdaniem taka kolorowa grafika idealnie pasuje do tego kubka. Nadrukuj to, co chcesz powiedzieć ważnej dla Ciebie osobie. Niech kubek z tym przekazem towarzyszy jej każdego dnia. Kubek PETIT to płótno do tworzenia Twoich własnych projektów.